Nie wiem, jaki dać producent takt. Jestem słaby w nazwach.
Młody chłopak, wychowany w Ciechanowie, wyemigrowałem, teraz chodzę po Bemowie i to old school, czyli teksty. Znowu kminisz te konteksty, ja zarzucam tamte wiersze, ja zarzucam tamte teksty. Chłopak biały, a zawsze przykład z Tupaka. Może to za mało, a może za dużo dla Polaka. Ej, robię numer i cisnę każdego tego łaka i nawet nie zastanawiam, ile zostawię dla świata. Wchodzi młody Khalil, znowu bloki pojebane, namiętne spotkania i dzikie zabawy z całym składem. Ameryka, prawie zachodnie wybrzeże, a kolega tak jak C J zapierdala na rowerze. Moi bracia, którzy pierdolą wszystkie podziały z miejsca, w którym wpierdol dostać jest łatwiej oddziały. Wypełnione bloki szkoły, szpitalne oddziały. Dobra, dobra, szefie, może jakoś radę damy. Ona borderline, znowu dolar rozdwojony. Druga prostytutka to materiały na żony. W mieście tolerancji, szacunek i różne fobie. Dobra, skończ pierdolić, przecież my jesteśmy na Bemowie. Yo, boją się dopaść bemowskiego króla. Więc dawaj tę kaskę, a flow podjebany od Ice Cube'a. Teraz każdy wstaje i krzyczy, taka natura, bo przecież nas wszystkich wychowała ta kultura. Ja nie jestem głupi, nawet jakieś wykształcenie. Biorę łyka coli, no i muskam podniebienie. Jedyne co jeszcze mam, no to to jedno marzenie, że nigdy nie dotknie mnie tu żadne uzależnienie. Ona znowu patrzy smutna, kiedy ja jem żelki. Zatroskana mocno, a to problem bardzo wielki. Pytam, co się dzieje, a odpowiedź nie jest jasna. Cienkim głosem mówi, że się boi tego miasta.
Ognia, kurwy, ognia!
Mała, chociaż słaby, ciebie będę bronił zawsze. Choć tworzą poprzeczki jak jebany kapodaster. Będę dalej walczył, póki martwy tu nie zasnę, a muza będzie lecieć nad tym niebezpiecznym miastem. Teraz chodź i się nie martw, łamiemy ten schemat. Warszawa nie Ciechanów i niszczy nasze marzenia. Ale kiedyś się stąd wyrwę, więc nie mówię do widzenia. Mam marzenia, dalej pragnę ich spełnienia. Khalil!
Ognia, kurwy, ognia!